Kiedy większość ludzi myśli o długotrwałych przerwach w dostawie prądu, wyobraża sobie, że coś dramatycznego zawodzi nagle i w całości. Ogromna burza, potężna eksplozja czy całkowite załamanie sieci energetycznej. Jednak ten obraz jest mylący. Wielodniowe przerwy w dostawie prądu zazwyczaj nie zdarzają się, ponieważ wszystko psuje się naraz. Wielodniowe przerwy w dostawie prądu zdarzają się, ponieważ sieć elektryczna jest zaprojektowana do czekania. Sieć elektryczna czeka na potwierdzenie. Sieć elektryczna czeka na ekipy. Sieć elektryczna czeka na ręczne decyzje. Podczas tego czekania duże obszary pozostają ciemne, nawet gdy tylko niewielka część systemu jest faktycznie uszkodzona. Czujniki są rozmieszczone w całej sieci dystrybucyjnej, znacznie bliżej siebie niż wcześniej, i te czujniki stale mierzą prąd, napięcie i czas. System automatyzacji, który po cichu kończy wielodniowe przerwy w dostawie prądu, nie polega na osłabianiu burz ani wzmacnianiu linii energetycznych. Chodzi o wyeliminowanie czekania z procesu odzyskiwania sprawności. Kiedy linia ulega awarii, system sterowania siecią energetyczną nie wie automatycznie, gdzie dokładnie leży problem, ani jaki rodzaj uszkodzenia nastąpił. Zasilanie jest wyłączane na szerokim obszarze, aby zapobiec dalszym szkodom. Przedsiębiorstwa energetyczne wysyłają wówczas ekipy, aby fizycznie sprawdziły linie, przełączniki i transformatory. Każdy krok zależy od ukończenia i potwierdzenia poprzedniego kroku. Jeśli jeden słup jest uszkodzony, wszystko poniżej tego słupa pozostaje wyłączone, dopóki słup nie zostanie naprawiony, nawet jeśli reszta sprzętu jest sprawna. Ten proces miał sens, gdy monitorowanie było ograniczone, a większość sprzętu nie zgłaszała swojego stanu. Ale ten proces zamienia małe awarie w długotrwałe przerwy w dostawie prądu, ponieważ sieć nie jest w stanie samodzielnie zidentyfikować problemów. Gdy coś zawiedzie, system automatyzacji nie tylko wie, że nastąpił spadek mocy. Wie, gdzie spadła moc, jak szybko spadła oraz jaki rodzaj sygnatury elektrycznej spowodował awarię. Informacje te pozwalają automatycznym przełącznikom otwierać się i zamykać, odcinając tylko uszkodzony segment, jednocześnie przekierowując energię wokół niego. Zamiast zaciemnienia połowy miasta, awaria kurczy się do kilku przecznic, a nawet pojedynczej ulicy. Prosimy o subskrypcję.
Takie podejście jest możliwe tylko dlatego, że współczesne przełączniki sieciowe nie są już powolnymi, mechanicznymi urządzeniami, które wymagają ludzkiego potwierdzenia. Półprzewodnikowe i szybkie przełączniki elektromechaniczne mogą działać w ułamkach sekundy. Te przełączniki nie potrzebują, aby ciężarówka podjechała, ani aby technik wizualnie sprawdził linię przed podjęciem działania. Gdy zostanie wykryta usterka, system automatyki wykonuje wcześniej przetestowaną reakcję. Jest ona z góry zaprojektowana i symulowana. Jest tak ograniczona, aby uszkodzone urządzenia nie mogły zostać zasilone. Z zewnątrz nic dramatycznego się nie dzieje. Zasilanie po prostu szybko wraca dla większości ludzi, nawet gdy naprawy w innych miejscach wciąż trwają. Małe, rozproszone baterie są umieszczane w podstacjach, w pobliżu linii zasilających oraz w kluczowych węzłach sieci. Baterie te nie mają na celu zasilania miast przez wiele dni. Ich głównym zadaniem jest zapewnienie krótkotrwałej stabilności. Utrzymują stałe napięcie, podczas gdy automatyczne przełączniki rekonfigurują sieć i podtrzymują działanie sprzętu komunikacyjnego, aby czujniki i systemy sterowania pozostały online. Bez tych buforów automatyka zawiodłaby w momencie spadku zasilania, ponieważ systemy sterowania potrzebne do przywrócenia zasilania również straciłyby moc. Zasadniczo baterie działają jako pomost, dając sieci czas na odzyskanie sprawności, zanim na miejsce dotrą ekipy ludzkie. Zakłady energetyczne przez dziesięciolecia projektowały systemy sieci, które zakładały nadzór człowieka na każdym krytycznym etapie. Zezwolenie na podejmowanie decyzji przez automatykę wymaga absolutnej pewności, że nie stworzy ona niebezpiecznych warunków. Należy rozważyć każdy możliwy tryb awarii. Na przykład czujnik może zgłaszać nieprawidłowe dane lub przełącznik może ulec awarii w stanie częściowo otwartym. Czasami dwie usterki mogą wystąpić jednocześnie. Te scenariusze są rzadkie, ale sieć musi sobie z nimi bezpiecznie poradzić. Z powodu tego wymogu zakłady energetyczne stopniowo wdrażały system automatyzacji. Technologia istniała w oddzielnych komponentach przez lata, ale integracja tych komponentów w niezawodny system reagowania wymaga czasu i testów.
Gdy dochodzi do awarii, rezultat nie przypomina tradycyjnego zaciemnienia. Zamiast długich przerw w dostawie prądu, ludzie doświadczają krótkich zakłóceń. Światła mogą migotać, urządzenia mogą się resetować. Niektóre urządzenia mogą nie tolerować szybkiego przełączania. Istnieje również ryzyko błędnej klasyfikacji, gdzie nieszkodliwe zjawisko elektryczne jest traktowane jako poważna usterka i powoduje niepotrzebną izolację. Inżynierowie muszą ostrożnie dostroić system automatyzacji, aby reagował szybko, ale niezbyt często. To strojenie jest lokalne. To, co działa w jednym regionie, może nie działać w innym, ponieważ długości linii, obciążenia elektryczne i sprzęt różnią się. Nie ma jednej uniwersalnej konfiguracji, która działa wszędzie. Szybsze przywracanie zasilania zwiększa złożoność systemu. Wymaga to więcej czujników, więcej przełączników, więcej oprogramowania oraz więcej punktów interakcji. Ten wzrost podnosi koszty początkowe i wymaga specjalistycznych umiejętności konserwacyjnych. Przedsiębiorstwa energetyczne muszą inwestować w szkolenia i nowe procedury operacyjne. Starzejąca się infrastruktura również ogranicza możliwości automatyzacji. Nie jest w stanie naprawić przewróconego słupa ani transformatora, który osiągnął kres swojej żywotności. Może jedynie ograniczyć rozmiar szkód spowodowanych awarią. W niektórych przypadkach system automatyzacji ujawnia słabe punkty, które wcześniej były ukryte i wymusza wcześniejszą wymianę infrastruktury. Jeśli cały region utraci zdolność wytwarzania energii lub jeśli linie przesyłowe zasilające region zostaną zniszczone, lokalna automatyka nie może wytworzyć energii, której nie ma. Te zautomatyzowane systemy są zaprojektowane do obsługi awarii na poziomie dystrybucji, a nie całkowitej utraty zasilania. Zależą one również od sieci komunikacyjnych, które muszą pozostać sprawne. Chociaż te sieci są coraz bardziej odporne, nie są one odporne na awarie. Ekstremalne zdarzenia mogą przeciążyć nawet dobrze zaprojektowane systemy. Różnica polega na tym, że działania naprawcze rozpoczynają się natychmiast, zamiast czekać na przybycie pierwszej ekipy naprawczej.
System automatyzacji nie gwarantuje, że przerwy w dostawie prądu nigdy nie nastąpią. Został zaprojektowany tak, aby większość przerw była krótsza, mniejsza i mniej uciążliwa. Wielodniowe przerwy w dostawie prądu stają się rzadkimi wyjątkami, a nie częstymi zdarzeniami. Dla większości ludzi ta zmiana oznacza mniej zepsutych produktów spożywczych, mniej opuszczonych dni pracy oraz mniej nocy bez ogrzewania lub chłodzenia. Doświadczenie burzy zmienia się z długotrwałego zakłócenia w krótką przerwę. Ta zmiana w doświadczeniach jest wynikiem projektu systemu, a nie pojedynczego elementu sprzętu. System automatyzacji kończący wielodniowe blackouty działa, ponieważ zmienia sposób zachowania sieci pod obciążeniem. Zastępuje on oczekiwanie działaniem, niepewność pomiarem, a szerokie wyłączenia precyzyjną izolacją. Akceptuje, że awarie nadal będą występować i koncentruje się na ich ograniczaniu, zamiast próbować zapobiegać każdej utracie zasilania. W miarę rozszerzania wdrożenia najbardziej zauważalnym efektem będzie to, jak mało uwagi będzie przyciągać. Sieć nadal będzie czasami doznawać awarii, ale nie pozostanie w stanie awarii przez wiele dni. Jest to praktyczny rezultat decyzji inżynieryjnych, które wpływają na codzienne życie. Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o subskrypcję.